Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was bardzo serdecznie w grze Blacklight Retribution. Gra jest całkowicie darmowa na Steama i coś mnie podkusiło, żeby w nią zagrać, wiecie? Fuck, ktoś mnie, ktoś mnie zabił. Patrzcie nam w ogóle na moje staty. zero cztery. Tragedia. Grę pobrałem dosłownie piętnaście minut temu i chciałbym ją wam, ją tak wam na szybciutko zaprezentować. Moim zdaniem jest warta uwagi. W grze mamy fajny tryb w taki prześwitywania ścian jakby, dzięki którym możemy mniej więcej ogarnąć, gdzie są nasi wrogowie. Okej, są mniej więcej. Może uda mi się kogoś zabić. Fuck. Fuck! Czym on mnie zabił? zero pięć! Tragedia. Pokaz- tak sobie pomyślałem, jeżeli pokazałem wam Army Rage'a, to pokażę wam i to. Tak jak mówiłem, gra... dopiero co zacząłem grać w tą grę i lamię strasznie. Wow, zabiłem kogoś. To, że jestem na dole, to jest chyba niezbyt dobrze. Lepiej sobie wejść, fuck, gdzieś do góry. Ale mam jednego killa, mam jednego killa, to jest już coś. Czy granaty były pod G? Nie, granaty były pod trójką? Tak, granaty były pod trójką. W ogóle, co ja mam? Aha, taki pistolet mam, dobra. Nie, kurde, było tak blisko. Dobra, teraz gram już na serio. O fuck, tu ktoś jest. O, asystę dostałem.
Ojej. Asysta. A dalej jestem przedostatni. jeden osiem. God damn it. No na pewno mi Army Rage idzie pięć miliardów razy lepiej. Ale. Łapcie tam granaty.
Two minutes till exfil. Mission objective approaching critical limits.
Wow. Mm. A. A, no ale dwa kile. Nie jest jakoś, no jest, tra jest tragi nie jest bardzo tragicznie, ale na pewno nie jest dobrze, o. Tak to ujmę. Ktoś do mnie szczylał. Okej. Mhm. Ale może uda mi się przynajmniej przebić tego gostka, co jest przede mną.
One minute till exfil.
Ile jest do końca meczu? pięćdziesiąt pięć sekund. W ogóle mam pierwszy level. Tu jest w ogóle bardzo śmieszne kupowanie itemów w tej grze.
Mission objective nearing completion.
O, tam jest prawie cała ich drużyna. Lipa, znowu asysta. Same asysty. Wszyscy mi cy cygany mi kile kradną.
Thirty seconds till exfil.
No cóż, inaczej tego powiedzieć nie mogę. Jak na free to play w ogóle gra jest ładna. Ja pierdzielę, magazynek mnie skończył, że ktoś mnie zabił. Jezu, ile ich tu jest, przegraliśmy. Your team has lost the match. No co ty nie powiesz? <laughs> cztery na dwanaście, tragedia. Ale gościu, że miał trzy na siedemnaście, no to jeszcze gorzej. Tylko on ma piąty level, ja mam drugi level. Czy pierwszy? Drugi level mam. Okej. I co, czekamy, co? Czekamy na yy, kolejny meczyk. Nie settings, ja bym chciał equipment, dokładnie.
Kurde, to kosztuje jakieś te... Nie stać mnie pewnie na nic. Zobaczmy sobie. Nie. Chcę weapons, chcę bronię. Nie stać mnie. Tu, tu jest również takie coś, że możemy sobie bronię wykupywać, wykupywać na, kurde, na stałe, na dzień, na tydzień. Bardzo śmiesznie. Wysoki ping mam, ale to być może dlatego, że wrzucam film właśnie. Tak, wrzucam film. Mój internet pozwala mi na w miarę komfortowie komfortowe wrzucanie i granie. Te moje trzy mega uploadu ponad trochę. Begin game, Boże. Ja tu siedzę i czekam. Kurwości, ile ich tam jest. Co to jest? Coś mnie żre. Mm, świetnie. Nie wiem, co to było. Czy tu się kuca na C? Bo ja nawet nie wiem. Wiem, że na pewno nie idzie się położyć w tej grze. Albo nie idzie się położyć. Kucanie to jest control. Z to jest druga broń. To jest pierwsza broń. Mm. Pierdziele. No fuck. Kurde. Ten tryb to też jest trochę... No jesteś bezbronny, jak go włączysz. zero dwa. Dobra, są gdzieś u góry. Kurwa mać. O Boże. Może to był zły pomysł, żeby tą grę od razu wam pokazywać. Ale... Wow, wreszcie. Wow. Impossible. Fuck, nie to chciałem zrobić.
Aha, rzuciłem sobie granat pod nogi, god. Jej, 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 tragedia. Mhm, są tam. To jest zwykły deathmatch, jest kilka trybów, Capture the Flag jest na przykład. No jest tego trochę. Czekajcie, bo nie ogarnąłem. Oho, tu są. Dobra. Może wezmę sobie jego broń, co? Wow. Po prostu to jest aż niezwykłe, że zabiłem kogoś. Eee... Ojej, tam jest pełno. A, fuck. cztery na pięć, no troszeczkę się poprawiłem. Ale stać mnie na pewno na więcej, chociaż... Czy ja wiem? Chociaż czy ja wiem? Mhm. Nie, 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 nie. Fuck, no ciężko będzie teraz stąd wyjść. Mam dwadzieścia dziewięć H P, no chyba lepiej zginąć, co? Ale nie, ten, znaczy zapomniałem, że się... No, asysta. Że się regeneruje, zapomniałem. Eee... Mhm. O, ktoś ma mecha. Może... Może tym razem...
Wow. Pykło, ale ktoś mnie zabił z boku. No nie jestem, że tak powiem, ostatni, ale i tak jest tragicznie. Patrzcie, ła- bardzo ładna grafika jest, jak już mówiłem. Wymagań ta gra dużych nie ma. Fuck, było blisko, ale tam był drugi, więc nawet jakbym go zabił, pewnie bym i tak zginął. Ojej, jej, jej. Jeszcze trzy minuty tego Team Deathmatchu. Strongman przede mną. Okej. Fuck. A prawie bym go miał, no dużo mu H P zdjął, zabrałem. Dobra. Aha, i wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli jestem przedostatni. Fuck. Dammit. Jest jakaś asysta, jest. Level siedemnasty, gościu ma cztery na trzy, no, pewnie wszedł dopiero, ja mam pięć na dziewięć, Jezus. Tragedia, mogłem wam tego nie pokazywać. Tu jest jeden. Aha, umrę? Oczywiście, że umrę. Jej. Lost their will to life. To live, sorry. Nie, pięć na dziesięć. Tragedia. Army Rage mi wychodzi o wiele, wiele lepiej. No cóż, ale to być może kwestia przyzwyczajenia. Wrogowie są tam. <laughs>
Till exfil.
To był błąd, że tą grę wam chciałem pokazać tak od razu.
O. Yeah, wygraliśmy, ale które ja mam miejsce? Przedostatnie, pięć na jedenaście, podziwiajcie mój wynik. Moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Na pewno jeszcze będzie kilka z tej gry, ale jak już, że tak powiem, poprawię swojego skilla. To by było na tyle, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z moich innych serii, jak i z tej. Chociaż to nie jest seria, będę robił takie króciutkie odcinki. To by było na tyle, trzymajcie się, bye bye!